Cześć, jestem mister Slimes, a dzisiaj zagram sobie drugi raz w Akinatora. Yy, nie wiem dlaczego, ale przyszły mi jakoś te postacie do głowy, a będzie to pierwsza Vin Diesel. Jakby ktoś nie wiedział, to to jest aktor z tego, z filmu Szybcy i Wściekli. Twoja postać jest człowiekiem, tak. Twoja postać jest kobietą, nie. Twoja postać jest graczem komputerowym, nie. Twoja postać pochodzi z Polski, nie. Twoja postać jest prawdziwa, tak. Twoja postać jest związana ze sportem, nie. Twoja postać jest muzykiem, nie. Twoja postać jest aktorem, aktorką, tak. Twoja postać jest łysa, on jest łysy, jest. Tak. Twoja postać... Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać ma związek z samochodami? Mm. Twoja postać jest ciemnoskóra? Nie. Twoja postać jest... Twoja postać bierze udział w filmie? Ja. Okej, okay, drugą postacią będzie Paul Walker. Czy twoja postać jest człowiekiem? Tak. Twoja postać jest dziewczyną? Nie. Twoja postać jest graczem komputerowym? Nie. Twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Twoja postać ciągle żyje? No niestety on nie żyje. Twoja postać wzięła udział w drugiej wojnie światowej? Nie. Twoja postać naprawdę istniała? Tak. Twoja postać była lub jest głową państwa? Nie. Twoja postać jest muzykiem? Nie. Czy twoja postać występuje w... Nie. Twoja postać zbija? Nie, nie zabijała ludzi. Twoja postać dokonała jakiegoś odkrycia? Nie. Czy twoja postać jest aktorem, aktorką? Tak. Twoja postać ma związek z samochodami? Mhm. Twoja postać jest w kimś? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Serio? No jak on to zgadł? Dobra. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.